Czy jestem dupką, bo nie chciałam gotować obiadów dla całej rodziny? Ja lat 23, mój mąż 24, dziecko lat 1 i babcia mojego męża lat 90, mieszkamy wszyscy w jednym mieszkaniu. Mieszkanie ma 51 m2. My mamy jeden pokój, babcia ma swój pokój, do tego dochodzi kuchnia i łazienka. Codziennie, podkreślone, przychodzą do nas teściowie, czyli córka babci i jej mąż, na obiad i w odwiedziny do babci. Przychodzą koło 16:30 i siedzą do 18:00, 19:00. Do czasu, aż nie urodziłam, pracowałam. Pracowałam do końca 8 miesiąca. Obiady wtedy gotowała babcia. Po urodzeniu dziecka ja zaczęłam gotować obiady, bo babcia z racji wieku już po prostu nie miała na to siły. Przyszedł czas, że musiałam wrócić do pracy. Ja wraz z mężem uzgodniliśmy z babcią, że ona nie chce gotować już obiadu i w zupełności to rozumiem. Wzięłam na rozmowę teściową. Powiedziałam, że jak ja wrócę do pracy, nie będę gotowała obiadu dla wszystkich. Gotowanie dla 5 osób to jest konkretny obiad i czasami spędzałam przy tym nawet 2 godziny dziennie, aby zadowolić każdego. Brałam pod uwagę rozszerzenie diety mojego dziecka, różne wymogi diety dla babci oraz zachcianki teściów. Teściu zawsze komentował moje obiady, a to mało doprawione, a to za gęste, a to za rzadkie, ogólne marudzenie. Mogłabym gotować obiady dla nas mieszkańców, czyli ja, mąż, dziecko i babcia, bo to jednak nie byłby dla mnie aż taki duży problem. Ale zachcianki teściów doprowadziły mnie do szału. Powiedziałam teściowej, że babcia nie ma już siły na to, żeby gotować obiadu dla 5-osobowej rodziny, a ja nie mam po prostu na to czasu i ochoty, żeby po pracy przygotować posiłek dla wszystkich. Teściowa powiedziała, że jestem bezczelna i roszczeniowa. Odkąd wróciłam do pracy, sytuacja wygląda następująco. Teściowie gotują obiad dla wszystkich dzień wcześniej. Teściu o 5 rano przynosi do nas obiad na dany dzień i przyprowadza ich psa, żeby siedział z babcią. Ja po pracy przygrzewam obiad, aby każdy mógł zjeść. Po pracy teściowie przychodzą do nas, żeby zjeść obiad i zabrać psa. Sytuacja jest złożona, wiem. Męczy mnie to przychodzenie teściów, ale nie mogę nic więcej powiedzieć, bo to nie moje ani nie męża mieszkanie. I tak jest to dla nas duże ułatwienie, że możemy mieszkać z babcią, a nie wynajmować, bo z racji finansowych nie poradzilibyśmy sobie. Czy jestem dupką?